Na, na magazyny energii indywidualne, przydomowe, ma być ich co najmniej sto sześćdziesiąt magazynów energii dla domów indywidualnych za i cztery przecinek trzy tysiąca użytkowników z tego ma czerpać. Co najmniej siedem milionów złotych na to zostanie przeznaczone. Kilka lat temu samorząd województwa próbował namawiać ludzi do zakładania fotowoltaiki indywidualnej. Widać, że fotowoltaika przyjeżdżając przez Kaszuby się przyjęła. Teraz trzeba namówić ludzi do małych magazynów energii i niedługo na to konkursy będą um, uruchomione. siedem milionów na pewno trafi, to jest to minimum, do powiatu kartuskiego. Prawie dwanaście milionów zostanie skierowane na szkolnictwo zawodowe, do szkoły zespołu szkół na Wzgórzu Wolności, do Przodkowa i do Żukowa. Usługi społeczne, usługi opiekuńcze, to jest ponad pięć milionów złotych trafi tutaj do powiatu kartuskiego. Na doposażenie szpitala służby zdrowia czternaście milionów złotych. Zostaną rozpisane konkursy na pomoc psychologiczną i psychiatryczną. Pierwszy i drugi, pierwszy i drugi stopień referencyjny, bo z tym mamy problem, szczególnie wsparcie dla, dla młodzieży. Węzły integracyjne. Pan burmistrz Żukowa, który jest z nami, na węzły integracyjne i ścieżki do nich prowadzące, rowerowe, co najmniej trzydzieści dwa miliony złotych. Wiemy, że gmina Żukowo, tym, którzy najwie-, który najwięcej zassa z tych, tych pieniędzy, to będzie gmina Żukowo. Gmina Żukowo między innymi chce zło-, zrobić węzeł integracyjny z zatoczką autobusową, z całą pętlą, e, parkingiem, te komple-, kompleksowo, e, Żukowo Zachodnie, stacja, stacja kolejowa, korzystając z bypassa e, kartuskiego. No i e, siedem inwestycji, które będą robione w ramach kajaków, pomorskich szlaków kajakowych. E, to będą szl-, to będą inwestycje na Raduni i na mm, Słupi w powiecie kartuskim. Widzicie sami od lat, że te szlaki kajakowe na Pomorzu stają się marką i nowym przedsięwzięciem, w które wchodzi samorząd województwa, do udziału w którym namawia e, samorząd województwa gminy i gwarantuje już pieniądze, to są pomorskie kąpieliska. I trzy kąpieliska na pewno powstaną w gminie Kartuzy, trzy kąpieliska w gminie Chmielno, dwa w Sierakowicach, jedno w Somoninie, dwa w Stężycy gminie i jedno w Sulęczynie. I to jest kilka inwestycji, które już samorząd województwa gwarantuje finansowo poprzez fundusze europejskie dla Pomorza. Teraz naszym zadaniem jest to, żeby przypilnować, żeby ten minimalny przynajmniej poziom inwestycji został zrealizowany. To gwarantuje samorząd województwa i, i Warto mobilizować samorządowców na dole, w gminach przede wszystkim, do tego, żeby przygotowywali już wnioski. One nie będą uczestniczyły w konkursach. Wystarczy złożyć prawidłowo wypełniony wniosek, już wygrali, a reszta pieniędzy będzie dzielona w, w konkursach. Żeby samorząd województwa był przychylny gminom powiatu kartuskiego, powiatowi kartuskiemu, warto, żeby w samorządzie województwa były osoby z tego terenu i są z nami dwie panie, które kandydują do Sejmiku Województwa Pomorskiego. Ja poproszę te panie do przodu, panią Jolę Wiercińską i panią Dorotę Bir.
Kandyduję do Sejmiku Województwa Pomorskiego wprost z gminy Żukowo. Jestem jeszcze radną gminy Żukowo. Zdecydowałam się właśnie z tych względów, o których mówił Łukasz. Wiemy, że to będzie bardzo dobry czas dla samorządów. Po piętnastego października bardzo dobrze nam ułożył się rząd w Polsce, który wreszcie będzie, jest już przychylny samorządom. Sporo samorządowców do parlamentu dostało się i to jest taki moment, gdzie te wszystkie plany, które nasz samorząd i województwo, ale też nasze samorządy gminne, powiatowe mają od lat, żeby te inwestycje zacząć z pełną mocą realizować.
Dzień dobry. Nazywam się Dorota Bir, jestem kandydatką do Sejmiku Województwa Pomorskiego. Jest to mój debiut, jeżeli chodzi o kampanię wyborczą. Na początku chciałam bardzo serdecznie wszystkim podziękować, zwłaszcza tym, którzy bardzo mnie wspierają w tej kampanii. Reprezentuję głównie gminy Sierakowice, Chmielno i Stężyca, ten okręg wyborczy. Mam nadzieję, że uda nam się pozyskać sporo środków finansowych na rozwój inwestycji w zakresie sportu, kultury, turystyki, ponieważ jest ogromny potencjał, jeżeli chodzi o, o te gminy Chmielno, Sierakowice i Stężyca, w, za-, w zakresie tej turystyki przede wszystkim. Mam też nadzieję, że wspólnie razem z moimi kolegami, którzy startują do Rady Powiatu, uda nam się z-, stworzyć bardzo silną drużynę, właśnie reprezentującą środkowe Kaszuby, gdzie będziemy współpracować na wszystkich płaszczyznach, ym, samorządu.
Chciałabym jeszcze wrócić do kandydatów Sejmiku Województwa Pomorskiego, ponieważ nie jest z nami obecna Danuta Rek, która startuje z listy koalicji, pozycja numer jeden. Chciała wszystkich przeprosić, że nie może z nami uczestniczyć dzisiaj tutaj, ale jest niestety tak intensywnie, że jest na innym spotkaniu. Życzę wszystkim powodzenia i jest po prostu zachwycona, że tylu wspaniałych ludzi jest na listach koalicji. I życzę wszystkim powodzenia. Natomiast jeżeli chodzi o moją osobę, to e, tak, ja bym chciała mm, bardzo rozwijać dialog społeczny, wspierać lokalną gospodarkę, edukację młodzieży, wsparcie seniorów, pomoc społeczną, e, budowanie zaufania i współpracy z lokalną społecznością. I bardzo dziękuję, że mogę uczestniczyć z wami tutaj w tej kampanii. Do zobaczenia.
Chciałbym, żeby to było fajne miejsce do życia.
Żeby tutaj ludzie żyli szczęśliwie, zadowoleni, ale mieli też infrastrukturę, która na to pozwala. Ja poruszyłem temat budowy szkoły ponadpodstawowej na terenie gminy i powiatu z basenem. To się spotkało z olbrzymim zainteresowaniem. Ludzie rozmawiają, pytają się, gdzie to powstanie. Widać, że brakuje im rozmowy na ten temat, brakuje im tego, żeby ten dialog ktoś zaczął. Widać, że powiat nie nadąża za tempem rozwoju. Nie można w kółko mówić, że zrobimy coś za rok. Trzeba czasami zobaczyć, co będzie za cztery, za pięć lat i dzisiaj na ten temat dyskutować. Także ja mam proste zadanie, żeby powstało liceum, żeby powstał basen i staram się go zrealizować. Przy okazji zaczęliśmy działać, zebraliśmy, zorganizowaliśmy zbiór podpisów pod petycją, mamy ich ponad podpisów ponad dwieście. Jutro w Radzie Powiatu składamy petycję i działamy.
To jest dobry czas dla samorządu. Jestem samorządowcem, który nigdy nie należał do żadnej partii, natomiast jeżeli jakaś, jakakolwiek grupa, partia mówi o tym, że samorządy mają być upodmiotowione, że to tutaj na dole ma być podejmowany proces decyzyjny, czyli mówiąc wprost, oddać tym, którzy są najbliżej mieszkańców, decyzyjność, to ja się z tym zgadzam. Cieszę się, że w tych wyborach wspólnie z koleżankami i kolegami, nie tylko radnymi z mojej rady, czy z naszej Rady Miejskiej w Żukowie, ten dialog był znakomicie prowadzony, ale również na poziomie powiatu, ale też przede wszystkim Sejmiku Województwa Pomorskiego. Wiele zadań zostało zrealizowanych przy wsparciu środków europejskich. Tu przy tym krótkim wprowadzeniu o tym, na co już mamy pieniądze, trzeba by dodać, że jeszcze Centrum Usług Społecznych też ma już w Z I T-cie zagwarantowane pieniądze. Na, w ramach współpracy na listach naszego lokalnego komitetu, Kaszubskie Zrzeszenie Wyborcze, który nie jest jakby politycznie ustawiony, ale jest miejsce dla czwórki kandydatek i kandydatów wskazanych przez naszą żukowską Platformę Obywatelską. Ja trzymam kciuki za te wszystkie dobre rozwiązania. Szczególnie cieszę się, że jest ta perspektywa czy chęć budowania takiego forum współpracy samorządów, bo w wielu zadaniach my musimy wspólnie realizować cele. Jeżeli mówimy o powiecie i szkolnictwie na tym poziomie powiatowym, tak, samorząd gminny jest partnerem. W Żukowie, nawet narażając się troszeczkę mieszkańcom, udzieliliśmy części nieruchomości, żeby można było realizować rozbudowę tego obiektu, między innymi najpierw nadbudowę, później obudowę sali sportowej, bo oświata, edukacja, zdrowie To są zadania, które muszą być w synergii. Stąd życzę Wam powodzenia. I oczywiście wszystkim naszym kandydatom, kandydatkom, bo trzymam kciuki szczególnie za panią Jolę Wiercińską, która pokazała się w Radzie Miejskiej jako naprawdę bardzo zaangażowana, bardzo oddana tym sprawom społeczności lokalnej radną. Myślę, że na tym poziomie województwa to zaangażowanie jest jak najbardziej potrzebne. Liczę również, że wy, ci, którzy będą, myślę, że w dużej liczbie reprezentować naszych mieszkańców powiatu, w powiecie z gminy Żukowo, z gminy Przodkowo, też dacie radę zbudować dobrą koalicję, taką, która będzie patrzeć na powiat jako miejsce, gdzie chce się żyć. Bo to, że chce się żyć w gminie Żukowo, to my wiemy, bo niektórzy mówią, czemu nie ma czegoś jeszcze. Tu jest tak szybki rozwój, jedenaście przecinek dwa, jedenaście tysięcy dwieście mieszkańców w ciągu dziewięciu lat. To jest, to jest ewenement nie tylko na skalę Polski, ale też myślę, że krajów naprawdę rozwijających się również. A więc pewne działania, jeżeli dostaną wsparcie centralne, a mamy taką, taką, takie nastawienie, to po prostu trzeba je, trzeba pędzić za tym rozwojem i cieszyć się, że ludzie chcą mieszkać w powiecie, w gminie, w powiecie i na Pomorzu. Po prostu to jest najlepsze miejsce do życia i wy też o to zadbajcie.
Dzisiaj było bardzo dużo słów o transporcie publicznym, zbiorowym, ale również o transformacji energetycznej. To są te tematy bardzo bliskie, bo nie ukrywam, że jestem wiceprzewodniczącym Komisji Infrastruktury, tej dużej sejmowej. No, mamy dużo wpływu na to wszystko, dlatego te takie piłki od was będą potrzebne, jak tutaj mówią, i dlatego będę starał się je wykorzystać, przełożyć to wszystko. Natomiast transformacja energetyczna również. Pamiętam, jak rozpoczynaliśmy z tym transportem publicznym zbiorowym, to nikt nie myślał, że tak się dobrze roz-, rozwinie tutaj to wszystko, ale y, ostatnia walka, to pan, pan właśnie burmistrz poszedł, jak walczyliśmy w Sądzie Najwyższym o właśnie obwodnicę metropolitalną, też znaczy udało się, byliśmy skuteczni. Dlatego myślę tak, że tak skonsolidowany zespół, jak teraz jest, obserwowałem tutaj was od samego początku, no zdobędzie, zdobędzie właśnie, to będzie sukces. Ja myślę, że to jest sukces i, i, i nie myślę, ale tak powinno być, dlatego trzymam kciuki, życzę wam wszystkiego dobrego. Taka drużyna musi wygrać. Wszystkiego dobrego.